Siemanko, moi drodzy, jest godzina ósma. Ja mówię, wstajemy, zrobimy sobie chlebek z żurawinką, a może wcześniej jeszcze jakieś e, e, jajecznicę jakąś. Nie ma jajek, chleba to jest tyle, że na jedną osobę. No i trzeba jechać do sklepu. Ale najpierw łyczan oleju, żeby on się zdążył, wiecie, tam yy, rozprowadzić po tym organizmie. Jakaś pani w, osta- w jednym z ostatnich filmów powiedziała mi, napisała, znaczy, o kurde, zobaczcie, polałem sobie blat. Ale to nic.
Jasne.
Powiedziała, napisała w ostatnim filmu, filmie, w, ostat... w jakimś, z którymś z ostatnich filmów, że i o czym my tu mówiliśmy? Aha, że napisała, że za dziesięć lat nawet mi olej nie pomoże. Słuchajcie, ludzie to yy, powinni nauczyć się żyć chwilą dzisiejszą, nie za dziesięć lat, bo zauważyłem, że ludzie żyją przeszłością i przyszłością. Martwią się o rzeczy w przyszłości, które nigdy się nie wydarzą, albo może w pięciu procentach się wydarzą. Tak samo jak i się martwi, yy, mówią, a kiedyś to było, kiedyś to było, no kiedyś to było, ale teraz jest inaczej, teraz tak już nie jest. No. Moi drodzy, lekarze to są tylko potrzebni po to, żeby pacjenta uśpić, żeby zoperować jakąś ciężką chorobę serca. Oczywiście najpierw muszą rozpoznać tą chorobę, co często bywa różnie. Ostatnio był taki przypadek, że gość na sorze umarł po prostu, bo lekarz przyszedł do lekarza, a lekarz powiedział, że jest odwodniony, a on miał tam jakąś chorobę i ten. Ale jemu wolno, wiecie, lekarzowi tak powiedzieć, a jakby ktoś powiedział, jakby ktoś to zrobił, prawda, sobie w domu, to o Boże, trzeba było iść do lekarza, trzeba było nie wiadomo, nie wiadomo po co. Jeszcze w komentarzach ktoś tam chciał wiedzieć, jak się wyleczyłem z tego czy z tamtego. Słuchajcie, to jest z, na przykład z kataru siennego. To jest proces, to nie jest tak, że ja wziąłem jakieś magiczne zioła i, i, i się wyleczyłem, tylko to jest proces. Przede wszystkim odstawiłem, bo ja kiedyś na wszystko brałem, bolała mnie głowa, to brałem jakiś ten, ibuprom. Bolał, bolały mnie tutaj migdały, co swoją drogą też mnie raz do roku bolały, raz do roku, nie mogłem przełykać. Od dziesięciu czy piętnastu lat, jak ręką odjął. I na każdy taki właśnie ból antybiotyk musiał iść, bo to, to nie pomagał już ibuprom, musiał być antybiotyk. Trzy dni, wiecie, lekarz zapisywał antybiotyk i, i ten antybiotyk, wiecie, powinno się brać do końca. Ja tam nigdy nie brałem do końca, zawsze brałem trzy cztery dni.
No bo po co się truć, nie? To już chciałem tylko, żeby mnie przestało to boleć, żebym mógł przełykać, jeść w ogóle, nie? Teraz też. O, trzeba odstawić antybiotyki, odstawić te wszystkie chemiczne leczenia i
Jak nie ma potrzeby.
jak nie ma potrzeby, no otóż to właśnie. I dopiero coś można robić. Albo na przykład ludzie palą papierosy i coś im tam dolega. To najpierw trzeba rzucić te papierosy i później się zająć czymś innym, a nie tak, nie można tak palić sobie papierosy i na przykład mówić, że, że, że coś dolega. Wiem, co mówię, z własnego przykładu.
Z ostatnich filmów jakaś widzka zadrwiła, że powinniśmy otworzyć e, jakieś, jakąś pomoc i leczyć ludzi. E, po pierwsze, to ja mam dyplom zielarza i ja mogę e, ziołami leczyć, mam prawo wykonywania, natomiast nigdy tego nie robiłam dla kogoś, tylko dla własnej rodziny. Ale jeszcze chciałam Wam e, e, zadać takie pytanie, czy kiedyś zastanawialiście się nad tym, dlaczego lecznica dla zwierząt nazywa się lecznica? Można by się domyśleć, że tam leczą zwierzęta. A czemu dla ludzi nazywa się przychodnia? Bo tam się tylko przychodzi. Ludzie. <laughs> Tak to wygląda. Dlatego ja wzięłam sprawę dawno w swoje ręce i oczywiście lekarze są niezbędni, bo prowadzą operacje, muszą uśpić pacjenta i tak dalej, ale na poziomie takich lekarzy pierwszego kontaktu, to jakby z każdą głupotą każdy biegał do lekarza, to tam by się nikt nie dostał, słuchajcie. Nikt.
Będzie trzeba chyba ten trawnik jeszcze skosić ostatni raz przed zimą i być może przyciąć yy, w tym roku jeszcze te tujki może, jak mi się będzie chciało. Nie wiem, czy mi się będzie chciało, zobaczymy. No i jedziemy, jeszcze tam brakuje parę rzeczy i trzeba tych parę rzeczy kupić, bo bez śniadanie, bez tych właśnie paru rzeczy wchodzę tutaj. Mamy tutaj taki prowizoryczny ten i już. No i tak jak powiedziałem, lekarz w ostateczności, jak trzeba przyszyć nogę, rękę, jakąś ciężką operację, uśpić, to tak, owszem, ale nie jak boli głowa, gardło czy coś. Ktoś tam jest, ja się tam podnoszę do tych komentarzy, bo tam było, były różne takie te. No i tak, co tam jeszcze, co tam jeszcze, aha, słuchajcie, czy wydaje wam się, że wy nas znacie, bo wy nas oglądacie, ja nie mówię tu ogólnie do wszystkich, tylko odnoszę się do pewnych komentarzy w filmach, które pamiętam i I właśnie do tych osób, które pisały. I czy wy nas znacie? Czy znacie poczucie, nasze poczucie humoru, czy moje, czy, czy wiecie, co to jest w ogóle sarkazm? Ostatnio powie, powiedziałem, że o, Ewa coś, jakieś ciasto zrobiła, powiedziałem, że o, tam idzie dwie kostki, to kurde, drogie ciasto wychodzi. A chyba nawet dwie albo trzy osoby w komentarzach napisały, czy ty myślisz, Sławek, że mnie nie stać na ciasto, bo, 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 bo dwie kostki masła tam idą, czy co? Czy nas nie stać na masło? Ludzie, ogarnijcie się, myślcie trochę. Myślcie, naprawdę, bo aż mi szkoda. Aż mi szkoda odnosić się na...
Ja już kupuję, ja już nie czekam.
Co kupujesz?
Pomidory dzisiaj, wtorek jest.
Aż mi szkoda się odnosić na te, do tych komentarzy. Ewcia, bo mówię o tym maśle, wiesz?
<laughs> Ludzie nie rozumieją, co to jest kpina, ironia i żart.
Tak. Nie rozumieją. I jak im mam to wytłumaczyć?
Ja się dziwię, bo jak gdybyście czy, czytali to w książce, to rozumiem oburzenie, no bo słowa się pojawiły, ale z, z rozmowy, z mimiki twarzy, z ruchu, z tego, że się nas ogląda i zna, to się powinno wyczuć, kiedy gość żartuje, kiedy to jest kpina, kiedy to jest nawet zabawne, a nie tam, o, bo ty myślisz, że nas na masło nie stać.
Mimiki twarzy to przecież... I, i... No właśnie, o to chodzi.
Naprawdę tak myślicie poważnie?
Dwie reklamówy. Dwie reklamówy plus dwa papiery.
Takie coś, co się rusza.
Tu się coś rusza?
No, zabiłam.
To to znik. Musi, kurczę, ten. Musi to zniknąć.
Zabiłam z premedytacją.
Fajnie. Jedziemy jeszcze na targ po pomidory, bo Ewcia będzie robić co do pomidorów? A, przecier.
Przecier.
Zwykły przecier, no.
Samo się nie zrobi, słuchajcie, trzeba zrobić przecier, bo co jak co, ale przecieru idzie u nas bardzo dużo, jakoś, nie wiem, i mama mówi, chce piętnaście kilogramów, ja to bym chyba chciała dwadzieścia pięć.
Tak. No nie wiem, ile tam co dzień, co roku robisz.
A ja tam pamiętam, że mam pamięć, dwadzieścia to na pewno wezmę.
No. Dobrze, jeszcze wracając do tych, do tego, co mówiliśmy wcześniej, to odnoszę wrażenie i obym się mylił, że te osoby, które tak piszą, to po prostu nam źle życzą, ale chyba nie byłyby takie, żeby nam źle życzyć. Bo wiecie, ja tu mówię, że jestem zdrowy, ktoś mówi, że nie, nie mówił, że jestem zdrowy, broń Boże, bo wykraczę.
Bo wykraczasz.
Jakby to było takie proste, to bym mówił, że jestem bogaty. Zajeżdżam do domu, a tam Ferrari stoi przed domem. Ale to takie proste nie jest. A nawet jeżeli, to co z tego? Przecież to ja, to, to, to jestem ja, to, to nie, nie ma nic, żadnego związku z wami, więc czym się martwicie? Chyba że się o mnie martwicie, no to dziękuję wam, że się martwicie, żebym nie wykrakał sobie czegoś.
Albo yy, mówię yy, czasami, jak jest fajnie, jak jest super, jak nam się dobrze żyje, uważaj, nie krakaj, bo możesz wykrakać. Fajnie jest. Nam się żyje dobrze. A wam? Lubicie swoje życie? Czy tylko narzekacie, że ktoś, że ktoś inny mówi, że dwa kostki masła da do ciasta i jest ten.
No bo to jest drogo, słuchajcie.
I jest drogo.
<coughs> Zawsze jak się robi ciasto, to najbardziej przedraża masło, śmietana tłusta. I ta, tak już jest, no ale to był akurat żart, że jest drogo, że masło potrafi tyle kosztować, bo jak niekiedy jestem w jakimś innym sklepie poza Biedrą albo, albo Dino, no w Dino to też jest masło raczej drogie. To się y, śmieję, że ludzie się rzucają na masło po sześć złotych, y, bo jest tak drogie.
I ja, ja wychodzę z założenia, że drogie to są domy i samochody. Teściowa czasami mówi, o Boże, ile to wszystko podrożało w tym sklepie. To jej mówię, że drogie to są domy i samochody. Bo taka jest prawda. Jeżeli ktoś pracuje, yy, ogarnia, ma możliwość, żeby to robić, to sobie zarobi na to życie w Polsce. A tu wcale nie jest tak źle, wiecie. No jest drogo, no tam e, ostatnio było też w filmie, że e, o tej pizzy, że tam ktoś mówił, że, cztery, że my w tej Kobie zapłaciliśmy sto sześćdziesiąt siedem złotych, a ktoś mówił, że w Niemczech to nie, nie, niebywałe, żeby za dwa hambuksy i pizzę zapłacić czterdzieści euro.
Niemożliwe.
Być może tak jest.
Nie wiem, nie wiem jak jest w Niemczech, natomiast to są takie ceny normalne, polskie.
Na, na, na tle, no, tu i jeszcze, jeszcze jest jedna sprawa, że mamy, chociaż te podatki, posłowie nam mówią, że są jeszcze, że są, że oni obniżają, ale to jest nieprawda, ale na przykład w Hiszpanii są podatki czterdzieści, sięgające pod pięćdziesiąt procent już, także tam jest nieciekawa sytuacja, a tutaj nam obni-, <laughs> tu, tu w ogóle jest paradoks, ludzie o tym nie wiedzą, bo oni oglądają telewizję i wciskają im ciemnotę. Kiedyś było, wiecie, w pierwszym progu siedemnaście procent i trzydzieści dwa procent w drugim, no to zmniejszyli do dwunastu procent, nie? I to jest faktycznie ob-, obniżenie, nie? Ten pierwszy próg zmniejszyli do dwunastu procent i to jest obniżenie, ale za rok dodali składkę zdrowotną, powiedzieli, że to jest składka zdrowotna, ale to jest tak zwany ukryty podatek dziewięcioprocentowy, więc zamiast, yy, siedem, tak, no tak, czyli zamiast siedemnaście zmniejszyli na dwanaście, a później dziewięć procent masz składki zdrowotnej i masz dwadzieścia jeden procent, nie?
Podnieśli. <laughs> Czyli podnieśli o cztery. Mm, rady, nie rady, płaci.
Podatku w pierwszym progu, a w drugim trzydzieści dwa plus dziewięć to masz czterdzieści jeden procent. To też nie jest taka fajna sytuacja.
To bardzo nie jest nieciekawe.
Aczkolwiek drugi proc-, drugi ten można zoptymalizować, bo można sobie yy, na liniówkę przejść, nie? I wtedy masz dziewiętnaście plus dziewiętnaście, no to tam troszkę mniej, ale plus dziewięć, dziewiętnaście plus dziewięć, nie? Bo to jest dziewiętnaście procent.
Bo mówię, to by było bez znaczenia.
<laughs> No, Plus dziewięć, no ale wtedy wiecie, ulgu, ulg nie ma, bo nie można się rozliczać razem, nie można, nie, nie ma ulg na dzieci. Jeszcze stojąc na światłach wam powiem coś takiego, że kiedyś, nie powiem ko-, ko-, komu się spytałem, ani kogo, ani, ani co, ale spytałem się kogoś, czy by chciał płacić milion złotych podatku rocznie. Ten ktoś powiedział, że nie chce, nie chciałby.
Ja bym chciała. Trzeba było mnie zapytać.
No, ja też bym chciał, a wy widzowie chcielibyście? Bo jeżeli byście nie chcieli, to znaczy, że jesteście głupi. Ze względu na to, że jak płacicie duże podatki, to co oznacza, że dużo zarabiacie. A kto by nie chciał dużo zarabiać? Strefa parkowania. I tu są, tak? One wyglądają jak włoskie.
Weźmiemy te, te po cztery.
We Włoszech takie się zbierało.
Tak, te małe, bo ja i tak zblenduję to mi to bez różnicy, czy one duże, czy małe.
Tak. Te duże możemy po cztery wziąć też.
Też. Ale takie duże to nawet.
Też? <laughs> No.
Proszę pana, raz piętnaście, raz dwadzieścia.
Tamta se śpiewa. Jedziemy z Donią teraz do tego, do Sanepidu ją zawieźć, bo tam ma różne rzeczy do załatwienia. I przyjeżdżamy i jedziemy, a jeszcze nie wiem, czy pojedziemy. Ewka, pojedziemy z tą mamą, czy nie? Jak będzie chciała.
Mama chce, już jestem umówiona, co ty nie słyszałeś?
Nie.
Jedziemy.
Ta? A gdzie?
To jasne.
A gdzie?
Bez Jastrzębia.
Po, po mebel jakiś?
Mama chce okrągły stół holenderski na takich nogach ludwikowskich, wiecie? I tak z tego internetu to ja mówię tak, nie wiesz jaki kolor, nie? Jak zobaczysz, no to widzisz, czy taki ci będzie pasował.
No tak. A są... A one ostatnio były tam z Marleną chyba.
Nie, to był Arek z Marleną za komodą i to pojechali tam do Dylewa.
A.
A ja mówię mamie, że jak chce sobie kupić stół, to niech sobie kupi dębowy, holenderski, damy do stolarza, tak jak my daliśmy komodę ze stołem, zrobi na zicher i będzie miała coś na zawsze.
Aha. No i będzie git. Donia wysiadła. Tutaj jest sanepid, proszę bardzo. I ja wiem, moi kochani widzowie, że niektórzy z was są tak bardzo kochani, że chcieliby, żeby tej Doni szczęśliwie się noga powinęła, żeby jej ten salon zamknęli, żeby <laughs> nie miała klientów. Ale póki co jest dobrze. Mam nadzieję, że taka ilość widzów, którzy by tak jej życzyli, jest mniejszość. No na pewno jest mniejszość, bo z reguły ludzie są dobrzy, ale zawsze się jakaś tam garstka y, takich y, przegrywów życiowych znajdzie, którzy życzą innym źle, bo sami mają źle.
Dobrze.
No ale ja tego wam za złe nie mam. Każdy, prawda, jest jaki jest, no i co ja mogę wam więcej powiedzieć? Tak samo jak u nas też ludzie, zresztą mówiłem w tym filmie o, o tym zdrowiu, że zobaczymy, poczekaj, za pięć lat, za rok, za dwa, może badania zrób, może to, może tamto. Póki co jest dobrze, a jak będzie, no to nie wiadomo. Ja się czuję dobrze, czuję się świetnie i jest świetnie ogólnie rzecz biorąc. I wy powinniście się cieszyć ze mną, że ja się czuję świetnie, a nie mówić mi zobaczysz, zobaczysz. Ale to dotyka, wiecie, to nie jest tak, że my tam, czy ja się żalę, czy coś na te osoby, tylko to dotyka w większości, znaczy w większości. Każdy, kto nagrywa na YouTubie, yy, musi się liczyć z tym, że ktoś przyjdzie i komuś się coś nie spodoba i to jest normalne. Czasami jest, yy, czasami te komentarze, no czasami ludzi zostawiamy, ale niektórzy to już są bardzo niereformowalni i każdy, my czytamy wszystkie komentarze. Jeżeli ktoś wchodzi i każdy jeden komentarz nam po prostu pisze, że jesteśmy tacy, sracy, owacy, to po co takiego osobnika trzymać na kanale, prawda? Wy jak macie domy, mieszkania, sprzątacie, to my też te śmieci sprzątamy, usuwamy, blokujemy i tego nie ma. Natomiast to jest taki bardzo mały procencik takich osób, bo na szczęście większość osób jest, że tak powiem, normalna. No tak jak powiedziałem, że większość osób, o widzisz, to pani w tym dresie idzie teraz <laughs> bordowym, chyba że to jakaś inna.
Nie, to jest ta pani. Sławek zobaczył trzy panie w bordowym dresie i mówi, o co chodzi?
Tak? Bo no.
Czemu wszystkie noszą takie same dresy?
Trzy panie, wiecie, po jednej stronie i po drugiej szły dwie, a po tej jednej.
A, a to po prostu... A to po prostu kobietki tej jesieni jest bordo w modzie i widzę, jak się pojawia w męskich bluzach z, z cztery F ostatnio wuj przyjechał, bardzo ładną swoją drogą miał tą bluzę, właśnie w takim, w takim bordo kolorze. Mi się też bardzo podoba, taki jesienny kolor. No i na dresach też je widziałeś <laughs> właśnie. I co to każdy w takim samym dresie chodzi?
No. Dobra, co z tą Donią? Wciągnęli ją tam w jakiś...
Nie, tam z-, zwykle się dzwoni i czeka się na...
A.
i pani się pyta za kim i ona tam dzwoni po tego, y, po tego osobnika, no i chwilę się czeka, aż on tam zejdzie z pokoju, albo ona, bo to chyba ona była u Doni, taka pani, i tam kazała donieść takie dokumenty, ten test między innymi, o którym wam wcześniej mówiłam, że trzeba zapłacić za, e, za to, żeby nowy autoklaw udowodnił, że dobrze sterylizuje, trzeba zapłacić w, e, laboratorium analitycznym sto trzydzieści złotych.
Mhm.
To nie, to nie tak, że w każdym pakiecie, który ona dezynfekuje, sterylizuje, jest taki test. Jeszcze musi być taki test z laboratorium, żeby zapłacić sto trzydzieści złotych.
Tak. W każdym razie wszystko wyszło dobrze, tylko ten test doniesie, będzie, będzie git.
Tak.
Coś pokażę, bo jedziemy po stół, bo Ewy mama chce sobie kupić stół taki.
A bo my mieliśmy ten stół kiedyś tam dawno temu w kuchni, słuchajcie. I chciała zre-, renowację przeprowadzić, po prostu daliśmy do stolarza. Stolarz wziął, bo myśleliśmy, że to jest drewno, a to jest, słuchajcie, płyta. I mówi, czy to robić, no to nie ma sensu tego robić dalej. No i chcę sobie kupić stół, żeby był drewniany, nie? Nie z płyty, bo po prostu z płyty to tam nie ma sensu. Wtedy sobie kupi stół drewniany, da to stolarza, stolarz jej to elegancko zrobi i będzie gitara. Nam robił, to jest ten sam stolarz, co nam robił tę komodę i stół w salonie, nie? Elegancko zrobił. No, przyjechaliśmy. Stróża żeśmy wzięli, żeby auto pilnował, żeby nam nikt tutaj nie ten, nie broił. A my idziemy. Znaczy oni już poszli, a idę za nimi. Zobaczcie, ile tutaj jest. Ile tutaj jest rzeczy. A jak pachnie. W zasadzie to śmierdzi starością. Kurde, kieliszków to by tutaj powybierał. Które są fajne, nie wiem, czy czasami sobie czegoś nie wybiorę. My tutaj już wiele rzeczy kupiliśmy. Tą Ewy mamy komodę, my mieliśmy też komodę. To później żeśmy sprzedali i zrobili, kupili coś innego, także tutaj zakupów trochę poczyniliśmy już w swoim życiu. Tą komodę, co my mamy, co zrobiliśmy sobie tak na, na biało, to też przecież stąd i stół stąd jest. Taka podobna komoda, ona kosztuje tysiąc pięćset pięćdziesiąt, znaczy podobna, no może, może trochę inna, nie? No wiadomo, że trochę inna, ale taka widać, że jest zadbana. Kurczę, i w porównaniu do tych nowoczesnych mebli, co jest, to taka komoda, kurczę, jest dość fajna nawet. Tylko ja nie jestem zbyt wielkim fanem takiego wystroju domu, znaczy mieszkania, y, pokojów w takim starym stylu. Nie podoba mi się to za bardzo, chyba że jest takie połączenie jak u nas, takie trochę staronowoczesne, jakby, przema-, jakby ją zrobić tak jak my sobie tamtą zrobiliśmy, co mamy, no to jeszcze może by z tego coś było. Takie zupełnie starodawny styl mi się bardzo nie podoba, że tak powiem, aczkolwiek fajne rzeczy tutaj niektóre są. Tylko żeby je wziąć do takich, wiecie, no nie wiem, no wszystkiego tutaj stąd to na pewno bym nie chciał. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem wcześniej, że jakby tak zrobić sobie po swojemu, to może by coś z tego było. Jaki sprzęt tutaj jest. Można sobie zagrać, kurczę. W ogóle szukam, coś takiego bym chciał. Takie mm, kieliszki z kryształu do wódki. Moja siostra ma takie, ale nie chce mi ich dać. Chyba będę musiał jej zwinąć. Tylko one są fajnie w, tak, z kryształu, nie? A tutaj, kurczę, takich kryształów nie ma. W internecie patrzyłem, ale też tak za bardzo to, kurczę, nie ma takich kryształowych. Są takie niezbyt ładne, a ona ma takie fajne beczułki. Dzisiaj to takie, kurczę, surowe by są te wszystkie do, do tej, do kawki, a kiedyś to były takie, zobaczcie, fajne takie z kwiatuszkami, z innymi rzeczami, ale to tak tro, troszkę po staremu to by wszystko wyglądało. O, tu jest takie bardziej są te fajne.
Ile to kosztuje? piętnaście złotych komplet. Pewnie cztery sztuki. No to w porównaniu do tych sklepowych to tanio tutaj, nie? Tutaj mamy takie, dwie pewnie się tylko zostały. Te dwie też piętnaście złotych. Wróciłem tutaj do tych, bo mi się wydaje, że to jest komplet, słuchajcie, taki. Jeden piętnaście złotych, jakby chciał drugi piętnaście, trzeci piętnaście, no to by wyszło sześćdziesiąt złotych, tak mi się wydaje, no bo na każdym jest cena, nie? Pewnie talerzyk z, ten, z tą filiżanką piętnaście złotych, no i tak tanio. Tu chodzę i szukam tak, e, kieliszków jakichś fajnych. To jest taki komplecik cztery sztuki dwanaście złotych, tylko kurczę, to jest fajne, tylko żeby była dłuższa nóżka i bez tego tutaj, kurczę, takiego czegoś. To bym sobie wziął, ale takie tak nie za bardzo mi się podobają. No bo takie kurczę zielone, no kurczę, gdzie by to, do czego by to pasowało w takich, w takim domu, kurczę, takie zielone. To nie wiem. Takie coś podobnego tutaj, kurczę, żeśmy mieli kiedyś, nie wiem, czy nawet nie mamy w takich różnych wzorkach. Ewce się podoba ta porcelana, ona kosztuje, ale to jest cała?
Tak.
Kurde, zobaczcie, to wszystko tutaj na tym stole, nie? siedem i pół stów, stówy.
Ładnie.
Cała ta porcelana, no ładna, no ale to jest na dużo, na dużo osób, jak <laughs> dwanaście czy na...
No na dwanaście, ale to jest chyba z kawowy, bo tam masz kawowy, a tu masz obiadowy, nie?
No, tu jest kawowy, macie na raz, dwa, trzy, cztery na dwanaście i ten też pewnie na dwanaście.
Na dwanaście i ten ma sześć, dziewięć, no.
Obiadowy. Kurde, to na, to na Wigilię jedynie, wiesz. Nie?
Tak, na dwanaście, no.
No. Zobaczcie, jaki fajny różowy tutaj jest. To jest róż? Róż chyba, różne odcienie.
A few moments later.
Już przyjechaliśmy. Oczywiście nic nie kupili, ale przynajmniej było miło.